Boże Narodzenie to czas wyjątkowy w polskiej tradycji. Niewiele narodów obchodzi święta Bożego Narodzenia tak uroczyście, rodzinnie, akcentując tak silnie związek z narodową historią i obyczajami. Cóż, każdy z nas pragnie wierzyć, że Pan Jezus narodził się pewnej mroźnej nocy w drewnianej szopie u podnóża Tatr, a pasterze z uwielbieniem śpiewali mu na góralską nutę: Oj, maluśki, maluśki, maluśki. Chcemy wierzyć, że przyszedł do nas, do naszych domów, do naszych rodzin, do naszych serc, aby prowadzić nas ku jasności, aby swoją mocą chronić nas w czasach niepokojów i zawieruch, których nie szczędzi nam historia. Boże Narodzenie w polskich domach to czas przemiany i nowego początku, wybaczania i pojednania, czas umacniania wiary i budowania nadziei. Ale to także chwila, kiedy wracamy do naszych najbardziej intymnych, osobistych wspomnień. To moment, kiedy nie wstydzimy się naszych łez, wzruszeń czy emocjonalnych gestów. Kiedy wracamy myślami do tych, których już nigdy z nami nie będzie, albo po prostu do tych, którzy są daleko. W ten wyjątkowy czas życzę Państwu, aby święta Bożego Narodzenia były dla Państwa właśnie takie, radosne i rodzinne, przepełnione miłością i spokojem, jednym słowem, najpiękniejsze. W imieniu własnym i całego zespołu Teatru Polskiego imienia Arnolda Szyfmana w Warszawie życzę Państwu wszystkiego najlepszego na święta Bożego Narodzenia i na wszystkie dni nadchodzącego dwa tysiące siedemnastego roku.
My zaś sami z piosneczkami za wami pośpieszymy. A tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.